Kylian Mbappe rozegrał najgorszy mecz od kilku lat i mówię to całkowicie poważnie, a Real Madryt po raz pierwszy od dwa tysiące dziewiątego roku przegrał z Liverpoolem. Starcie Kyliana z Van Dijkiem dla jednego z nich, no nie zakończyło się najlepiej. Matty Cash zadebiutował w Champions League i zaremisował z Juventusem. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Krzysztof Piątek z kolejnym golem, a Luis Suarez przedłużył umowę. Lamine Yamal zdobywcą nagrody Golden Boy, a Pep Guardiola tak wyglądał na konferencji prasowej. Co mu się stało? Tego dowiecie się z tego filmu. Na początku przypominam jeszcze o promocji od sponsora naszego kanału, czyli BETFAN. Nazywa się ona BONUS dwieście procent i polega na tym, że wpłacając na przykład dwieście złotych możecie grać za sześćset. Szczegóły tej oferty oraz jej pełen regulamin macie oczywiście na dole w opisie tego filmu. Pamiętajcie o tym, aby użyć kodu LANDRI, grać odpowiedzialnie i za niewielkie stawki. Promocja jest kierowana tylko do osób pełnoletnich. Ja Wam życzę miłego dnia i zapraszam do oglądania. Wczoraj wieczorem Matty Cash zadebiutował w Champions League. Jaki był to dla niego mecz? No na pewno nie najgorszy. W końcu Aston Villa przed własną publicznością zremisowała z Juventusem, a mecz zakończył się dokładnie bezbramkowym remisem. W mieszanym nastroju może być natomiast polski bramkarz Łukasz Skorupski. Co prawda przeciwko Lille rozegrał pełne dziewięćdziesiąt minut, ale Bologna przegrała. Mecz zakończył się dwa do jednego dla gości, a Kacper Urbański cały mecz przesiedział na ławce rezerwowych. A inny polski golkiper, Radosław Majecki, nie zatrzymał Benfiki. Choć to A S Monaco pierwsze wyszło na prowadzenie, to błąd naszego rodaka w minucie czterdziestej ósmej doprowadził ponownie do remisu, a w konsekwencji przyczynił się także do porażki w tak ważnym meczu. Bardzo ciekawie było także podczas rywalizacji P S V z Szachtarem. Goście po pierwszej połowie prowadzili dwa do zera, ale ten mecz przegrali. Niby nic tutaj nadzwyczajnego, takie sytuacje się zdarzają, ale P S V na dwa do jednego trafiło w osiemdziesiątej siódmej minucie, a w piątej minucie doliczonego czasu gry trafili po raz trzeci, wygrywając ten mecz. Celtic zaremisował z Club Brugge po jeden. W pierwszej części tego meczu piłkarze z Belgii mieli przewagę, ale to nie oni zdobyli gola, a pechowa interwencja Karena Vickersa dała im prowadzenie. Co dokładnie zrobił ten agent? Ano podał piłkę do pustej bramki i zdobył samobuja. Bramkarz po prostu zmienił ustawienie i nie było go w bramce. Natomiast Borussia Dortmund pokonała Dinamo Zagrzeb trzy do zera. Tylko sześć na trzynaście wygranych pojedynków, zmarnowany rzut karny, piętnaście razy tracił piłkę, tylko raz okiwał rywala, a do tego otrzymał prawie najniższą ocenę ze wszystkich piłkarzy na boisku. O kim ja w ogóle mówię? No oczywiście o bohaterze tego materiału, ale o antybohaterze Realu Madryt wczorajszego dnia. Kylian Mbappe prawdopodobnie rozegrał najgorszy mecz od kilku lat. Dodatkowo po starciu z Virgilem van Dijkiem wywinął takie salto, że ten moment wczoraj wieczorem stał się hitem w internecie, a Mbappe tym samym był trendujący na Twitterze.
Wszystko to się wydarzyło za sprawą Liverpoolu, który wczoraj przed własną publicznością pokonał Królewskich dwa do zera. W historii spotkań pomiędzy tymi zespołami siedem razy wygrywał Real, jeden raz padł remis, a trzy razy lepsza okazała się ekipa z Anfield, a kilka godzin temu ten bilans poprawili. Co ciekawe, ostatni raz Liverpool pokonał Real Madryt w dwa tysiące dziewiątym roku. Bohaterami Liverpoolu okazał się być Alexis McAllister, a także Gakpo, którzy po zmianie stron zdobyli gola, ale nie możemy zapominać także o Kelleherze, który obronił rzut karny wykonywany przez Kyliana Mbappe. McAllister otworzył wynik tego meczu w minucie pięćdziesiątej drugiej, zdobywając swojego drugiego gola w Champions League. Natomiast Kelleher okazał się genialnym refleksem, broniąc rzut karny Kyliana Mbappe w minucie sześćdziesiątej pierwszej. Dokładnie była to trzecia obroniona przez niego jedenastka w barwach Liverpoolu. W minucie siedemdziesiątej okazję na gola miał także Mohamed Salah. On również podszedł do piłki ustawionej na jedenastym metrze, ale karnego nie wykorzystał. Tego meczu nie dokończył niestety Eduardo Camavinga. W drugiej części meczu opuścił boisko, a jak się potem okazało, z powodu kontuzji ścięgna podkolanowego. Życzymy szybkiego powrotu do zdrowia. W pozostałych meczach Crvena Zvezda wygrała z V F B Stuttgart pięć do jednego, a Sturm Graz ograł Gironę jeden do zera. Po zakończeniu piątej kolejki Champions League na prowadzeniu Liverpool z dorobkiem piętnastu punktów. Inter, który ma dwa oczka mniej, jest drugi. dwanaście punktów ma F C Barcelona i Borussia Dortmund, jedenaście włoska Atalanta, a po dziesięć oczek mają drużyny od szóstego do dwunastego miejsca. Przerażająca jest za to sytuacja Realu Madryt i P S G. Królewscy z dorobkiem sześciu punktów są dopiero na dwudziestej czwartej pozycji, czyli na ostatniej, która daje im awans. Natomiast Paryżanie zgromadzili dwa oczka mniej i znajdują się zaraz za Realem Madryt. W tym momencie bez zdobyczy punktowej jest Young Boys, Slovan Bratysława oraz R B Lipsk. Wyjątkowo wczoraj odbyło się także spotkanie w Lidze Konferencji, gdzie to Başakşehir podejmował Petroklub. Krzysztof Piątek rozpoczął ten mecz w wyjściowym składzie i pod koniec pierwszej połowy spotkania dał prowadzenie. Pio trafił z karnego, ale to było za mało, aby ten mecz wygrać. W szóstej minucie doliczonego czasu gry goście doprowadzili do wyrównania, pozbawiając rywali trzech punktów. Luis Suarez przedłużył umowę z Interem Miami o kolejny rok, a to oznacza, że będzie ona obowiązywała do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Urugwajczyk do tego klubu dołączył w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W swoim pierwszym sezonie Luis Suarez rozegrał trzydzieści siedem meczów, zdobył dwadzieścia pięć goli i zaliczył dwanaście asyst. W M L S tylko Benteke z D C United zdobył więcej goli, bo dwadzieścia trzy, podczas gdy Suarez i Leo Messi na koncie mieli dwadzieścia jeden bramek. Sam Inter Miami osiągnął także rekordowe siedemdziesiąt cztery punkty w sezonie zasadniczym, ale odpadł w pierwszej rundzie play-off po porażce z Atlantą United i do tego po trafieniu naszego rodaka Bartosza Slisza.
Tak powiedział po podpisaniu umowy. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę zostać na kolejny rok i dalej cieszyć się grą dla najlepszych fanów, którzy są jak rodzina. Czuję z nimi ogromną więź i liczę, że w przyszłym sezonie sprawimy im jeszcze więcej radości. Lamine Yamal, gwiazdor F C Barcelony i reprezentacji Hiszpanii, otrzymał wczoraj prestiżową nagrodę Golden Boy, która jest przyznawana najlepszemu piłkarzowi do dwudziestego pierwszego roku życia. W głosowaniu wyprzedził takich piłkarzy jak Alejandro Garnacho, Leny Yoro czy też Ardę Gülera. Tym samym jest to jego kolejne wyróżnienie. Przed miesiącem zdobył nagrodę Kopa podczas gali Złotej Piłki. Lamine Yamal jest także czwartym zawodnikiem F C Barcelony, który sięgnął po nagrodę Golden Boy. Wcześniej dokonał tego Leo Messi, Pedri oraz Gavi. Wtorkowy wieczór był pełen emocji dla Pepa Guardioli, ale szczególnie tych negatywnych. Manchester City, prowadząc trzy do zera w meczu Champions League przeciwko Feyenoordowi, pozwolił rywalom odrobić straty i zremisować po trzy, a to wszystko wydarzyło się w ostatnich piętnaście minut meczu, aczkolwiek więcej na ten temat mówiłem w poprzednim materiale, na który serdecznie zapraszam. W każdym razie na konferencji prasowej został zapytany o te czerwone zadrapania na głowie i twarzy. Guardiola żartobliwie odpowiedział: zrobiłem to palcami, skaleczyłem się paznokciami, chciałem zrobić sobie krzywdę. Media na Wyspach informują o kryzysie, którego Manchester City nie doświadczył od sześćdziesięciu lat. Ostatni raz w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku stracili co najmniej dwie bramki w sześciu spotkaniach z rzędu. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Lidze Europy zagra między innymi Anderlecht kontra F C Porto, Karabach Agdam, Olympique Lyon, Braga, Hoffenheim. Manchester United podejmie Bodo Glimt, Real Sociedad kontra Ajax, Slavia Praga zagra z Fenerbahce, a Tottenham podejmie A S Romę. Natomiast w Lidze Konferencji Europy Omonia Nikozja, Legia Warszawa. Swój mecz rozegra także Jagiellonia Białystok, Chelsea, F C Kopenhaga, Panathinaikos czy Fiorentina. Na dziś to koniec, dziękuję Wam, że oglądaliście do końca. Jeżeli z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego, będzie mi bardzo miło, jeżeli go ocenicie, zostawiając łapkę w górę. Aby być na bieżąco, kliknijcie dzwoneczka, a tutaj macie także poprzedni materiał. Jeszcze raz miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!